Idziecie na marsz Tuska, bo chce bronić wolności? Wiecie, że jak rządził, to za hasło Donald matole trafiało się do sądu i grzywny w wysokości nawet tysiąca złotych? Niektórzy byli przetrzymywani w aresztach do dziś nie bardzo wiadomo za co. Za krytyczne strony internetowe wobec władzy policja wchodziła do domu, a za pokazanie afer P O służby interweniowały w redakcjach o tak.
Wejdźcie tutaj! Wejdźcie tutaj! Ej!
P O należy do rodziny europejskiej, która chce ścigać za inne poglądy. Na przykład inne zdanie na temat absurdalnych teorii o dwustu pięćdziesięciu sześciu płciach czy obronę tradycyjnych wartości. Chcą znanej w Europie cenzury, a jak rządzili, wspierali słynne ACTA zabierające wolność w internecie. Takiej wolności znów chcecie? A dziś czujecie, że wasza wolność w Polsce jest ograniczona czymś tak bardzo, że trzeba manifestować? Możecie czegoś mówić, pisać, nie dajcie sobie wcisnąć tego kitu.